Yo, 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 witajcie, drogie dzieci. Rebus już czeka, nie ma co spać. Główka do pracy, będziemy grać. Odliczam teraz 3, 2 i raz i niech bystrzak wyjdzie z was. Czas się kończy. Podaję odpowiedź. Witaj, szkoło. Yo, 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 ja wiedziałem, że dasz radę. Aha, aha. Odgadłeś rebus, jesteś bystrzakiem. Ja pękam z dumy i zwę ciebie bratem. Kliknij łapeczkę, daj suba na znak, że lubisz zagadki i Tadzia rap. Ja lubię i szanuję wszystkich dookoła. Dla mnie nie jest gorszy ten, co odgadnąć nie zdoła. Wystarczy ćwiczyć i z Tadziem rymować, by bystry umysł wytrenować. W opisie filmu zostawiam zagadki. Niech kliknie tam każdy, kto ma sprytne łapki. A teraz żegnam się z wami, bystrzaki, bo burczy mi w brzuszku, więc czas na przysmaki. Yo, yo, papa, miś Tadzio was żegna.
Bye bye.